Dziady, część trzecia, czyli sprawy narodowe. W odróżnieniu od dwóch pozostałych części, właśnie sprawy narodowe są głównym tematem tego romantycznego dzieła Adama Mickiewicza. Wydane w pierwszej połowie lat 30. XIX wieku w Paryżu, dziady, część trzecia, cofają się ze swoją akcją do 1823 roku. Dramat rozpoczyna się prologiem. prologiem, w którym nad śpiącym bohaterem, więźniem w nocy pojawiają się zarówno duchy dobre, jak i złe, zwiastując walkę o jego duszę. Po przebudzeniu się ze snu, Gustaw pisze symboliczne słowa na ścianie więzienia. Tu 1 listopada 1823 roku zmarł Gustaw. A narodził się Konrad. Dlaczego Konrad? Dzisiaj, proszę Państwa, jedna, jedno z dzieł Adama Mickiewicza Konrad Wallenroth nie jest już Waszą lekturą obowiązkową. Warto jednak wspomnieć, że główny bohater tego dzieła to niezwykły wojownik. Rycerz, który zdecydował się poświęcić swoje życie zemście na wrogu. I może właśnie nawiązując do tej rycerskiej postawy, pełnej determinacji i męstwa, Gustaw przeobraża się w wojownika Konrada. Być może, jeżeli weźmiemy pod uwagę etymologię imienia kondrat oznaczającą wojownika, to też ma swoje znaczenie. Proszę pamiętać, że Mickiewicz był zafascynowany żydowską nauką zwaną gematrią, która mówi o specyficznej symbolice liter oraz liczb. Ale to nie temat na te lekcje. Dopiero po tym prologu. W którym pojawia się właśnie ta symboliczna śmierć romantycznego kochanka kobiety, a przeobrażenie się w romantycznego kochanka ojczyzny, mamy do czynienia ze sceną pierwszą, często określaną mianem sceny więziennej. Proszę pamiętać, że Dziady to dramat romantyczny i nie jest podzielony na akty, natomiast zawiera w jednym akcie niejako aż dziewięć scen. Akcja dramatu toczy się w Wilnie w klasztorze Ojców Bazylianów, który został przemianowany na carskie więzienie. W scenie pierwszej mamy do czynienia z martyrologią polskiej młodzieży. Martyrologia, czyli zapis męczeństwa. W scenie tej biorą udział przyjaciele samego Mickiewicza, których znał z Filomatów. Na przykład Adolf Januszkiewicz, Tomasz Zan, ksiądz Lwowicz czy Żegota. Żegota jest przekonany, że przecież został niewinnie zatrzymany i z pewnością nie zostanie zesłany na Sybir. Młodzi ludzie spotykają się w Wigilię, chcąc omówić w celi Konrada wszystkie niedole, które ich spotkały. Bardzo szybko ten pozorny entuzjazm żegoty zostaje ugaszony przez Tomasza Zana, który przypomina, że właśnie do Wilna przybył senator carski namiestnik, który za wszelką cenę chce wykryć jakiś spisek tutaj na Litwie przeciwko carowi, nawet jeżeli miałby spreparować dowody na ten rzekomy spisek. Faktem jest również, że inni więźniowie, tacy jak Suzin czy Kołakowski, opowiadają o cierpieniach, które przeszli. Są to tortury, niewłaściwe ich żywienie oraz to, że nie mają żadnego kontaktu z rodziną, często także nawet nie wiedzą, czy jest dzień, czy jest noc. W tejże właśnie chwili Konrad zaczyna śpiewać tak zwaną małą improwizację. Pieśń, przy okazji której ksiądz Lwowicz upomina go, że jest pieśnią pogańską. Co śpiewa Konrad? Zemsta, zemsta na wroga z Bogiem lub choćby mimo Boga, to takie wampiryczne zawołanie. I dopiero wówczas, moi drodzy, kiedy przejdziemy do sceny drugiej, sceny tak zwanej wielkiej improwizacji, Konrad się rozwija. Rozpoczyna ją, cytuję słowami: Samotność. Cóż po ludziach? Czym śpiewak dla ludzi? Konrad czuje się jednostką genialną, niezwykłą, ale jednak samotną, ponieważ nikt nie jest w stanie zrozumieć ani jego geniuszu, ani tym bardziej poezji, której poświęca swoje życie. Co dalej śpiewa nasz bohater? Ja, Mistrz. Ja, Mistrz, wyciągam dłonie. Wyciągam aż w niebiosa i kładę me dłonie na gwiazdach, jak na szklanych harmoniki, kręgach. Przypominam, że harmonika to był taki rodzaj instrumentu muzycznego. Jest więc przekonany, że obdarzony tym wyjątkowym talentem, tak jak wyjątkową siłą, jest w stanie kreować i zmieniać wszechświat, czemu podobni się do samego Boga. Ja czuję nieśmiertelność. Nieśmiertelność tworzę. Cóż ty większego mogłeś zrobić, Boże? Otóż kreacyjna moc daje Konradowi przekonanie, że podobnie jak Bóg może tworzyć nowe światy. Ale czy właściwie o to mu chodzi? Ja kocham cały naród. Objąłem w ramiona wszystkie przeszłe i przyszłe jego pokolenia. Właśnie, miłość do ojczyzny, miłość do narodu prowokuje Konrada do złożenia największego i najbardziej obrazobójczego żądania: Daj mi rząd dusz, czyli oddaj mi władzę nad duszami ludzkimi. A dlaczego Bóg miałby Konradowi tę władzę oddać? Kłamca, kto Ciebie nazwał miłością, Ty jesteś tylko mądrością. Otóż, Konrad zapewne wychodzi z założenia, że cierpienie polskiego narodu jest dowodem na to, że Bóg nie obdarza tych Polaków odpowiednią miłością i powinien pozwolić Konradowi zająć się losem własnego narodu. To nazwanie Boga kłamcą jest pierwszym bluźnierstwem, pierwszym kleństwem, które Konrad rzuca Bogu. Mówi bowiem, że nazywa się milion, bo za miliony kocham i cierpie katusze. I tutaj, proszę Państwa, kłanie nam się motyw prometejski, bo podobnie jak Prometeusz, e, nasz bohater chce poświęcić się dla innych ludzi, chce zbawić naród, ale Bóg pozostaje głuchy i niewzruszony na te wszystkie wykrzyknienia i zawołania. Z rozgotanym milczeniem Najwyższego, Konrad rzuca przeciwko niemu największe przekleństwo. Krzyknę, że ty nie ojcem świata, ale... I tutaj uwaga, to nie Konrad wypowiada ostatnie słowo, dopowiada je gdzieś za jego, można powiedzieć, pleców, głos diabła, carem. Proszę sobie więc uzmysłowić, że nazwanie Boga carem było tak samo jak nazwanie Boga czystym złem, najgorszym osobowym złem, jakie można sobie wyobrazić. I przez to bluźnierstwo Konrad pada zemdlony, a jego dusza jest w poważnych tarapatach. Bo rozpoczynają walczyć o nią duchy dobre i duchy złe, które właśnie za to bluźnierstwo chcą porwać duszę Konrada do piekła. Ale na tym nie koniec, bo w kolejnej scenie, scenie trzeciej, z wybawieniem przychodzi pokorny sługa Boży, czyli ksiądz Piotr. Modli się, dokonuje egzorcyzmów nad Konradem, dzięki czemu nie tylko ocala mu życie, ale przede wszystkim właśnie duszę. Pokora księdza Piotra, moi drodzy, zostaje nagrodzona. O tym będzie jednak mowa w scenie piątej, bo scenę trzecią od piątej podziela czwarta. Jest to, to scena, która dzieje się w domku, niewielkim domku pod lwowem. Rozmawiają ze sobą Marcelina i Ewa. Ewa modli się o ojczyznę i o wszystkich aresztowanych spiskowców. Doświadcza również pewnego widzenia do którego wrócimy pod koniec dramatu. W scenie czwartej proszę państwa, kiedy ksiądz Piotr nadal modli się w swojej celi, mówiąc: "Panie, czymże ja jestem przed twoim obliczem? prochem i niczem", zostaje wynagrodzony widzeniem. I tutaj mamy do czynienia z ideą mesjanizmu narodowego, bo cóż takiego w tym widzeniu dostrzega ksiądz Piotr? Otóż Polskę jako Chrystusa ukrzyżowanego przez trzech zaborców. Krakusa, Borusa, Moskala. Matka, wolność, płacze, tak jak Matka Boża. A rolę Piłata przyjmuje na siebie Gal, czyli Francja, która w stosownym momencie nie udzieliła Polsce pomocy. Jest to jednak widzenie optymistyczne, bo nagle okazuje się, że tutaj jest to inaczej niż w przypadku Ewangelii, to podkreślam, bo w Ewangelii Chrystus stał po trzech dniach. Z grobu. Natomiast tutaj mamy inną wersję. Tutaj, proszę Państwa, pojawia się krzyż, który wznosi się pod niebiosa, pojawia się biała szata, cała masa elementów symbolicznych. Warto jednak zaznaczyć, że chodzi tutaj o to, iż ten ukrzyżowany Chrystus Polska wzniesie się ponad wszystkie narody Europy i stanie się namiestnikiem wolności na ziemskim Padole, czyli możemy to rozumieć, że stanie się. Przyczynkiem, stanie się tym mm, y, narodem, który przyniesie wyzwolenie innym ciemiężonym narodom Europy. Cięcie? A co? Jest ten dziadek na pewno nie Pokemonowi. Nie, ten chłopak. Hmm. Jedziesz dalej? Dobrze. Dziadek idzie w naszym kierunku. A chcesz się przenieść? No chcesz, tak. Zanim on dojdzie, to ja tu omówię jeszcze jedną scenę. Scena kolejna to scena szósta, zwana sceną snu senatora. Uwidacznia się w niej idea sprawiedliwości. Śpiący senator bowiem śni o tym, że przede wszystkim obawia się jakiegoś, jakiejś utraty zaufania cara. Jeżeli będzie jeszcze bardziej wzmagał swoje represje na niewinnych młodzieńcach, na niewinnym narodzie polskim, wówczas otrzyma od cara nie tylko uznania, ale także gratyfikacje w postaci 100 tysięcy rubli. Warto zaznaczyć, że senator jest mocno zadłużony, więc te pieniądze z pewnością mu się przydadzą. Za to bohater nie jest świadomy, że toczy się nad jego głową walka, a w zasadzie pojawiają się szatany, które z początku próbują w zasadzie w tym śnie wykorzystać moment, żeby pokazać mu, co go czeka w piekle. Jednak pojawia się Belzebub, który mówi: Nie, nie, jeżeli go przestraszycie, to jeszcze gotów się nawrócić. A jak się nawróci, to nie będzie z niego pożytku. Więc ta dusza musi być na wieki przeklęta. Dlaczego to idea sprawiedliwości? Bo pokazuje, że chociaż za życia senator nie był ukarany za swoje czyny, to spotka go kara po śmierci. Kolejna scena, tym razem scena siódma, jest zwana sceną Salonu Warszawskiego, bo faktycznie miejsce akcji dzieje się w Warszawie. Musicie pamiętać, że wówczas e, mieliśmy do czynienia z czymś takim jak salony literackie, gdzie spotykano się, czytano poezję, dzieła, dyskutowano na ich temat. I tutaj mamy dwa towarzystwa tak zwane Towarzystwo Stolikowe, złożone z przedstawicieli arystokracji, którzy oczywiście. Są przekonani, że bardzo źle się stało, bo kiedy senator Nowosilcow wyjechał z Warszawy, nie ma już takich pięknych balów. Nie cenią polskiej poezji, tym bardziej patriotycznej poezji. Uważają, że to nie jest dobry temat. Śpiewanie wiejskich piosenek, wiejskich zalecanek to jest dobry akurat temat dla poezji. Fascynują się literaturą francuską. Towarzystwo przy Drzwiach to młodzi patrioci. Są wśród nich przyszli organizatorzy powstania listopadowego Zenon Niemojewski przepraszam, oraz Piotr Wysocki. W ostateczności to właśnie Wysocki wypowiada słynne słowa: Nasz naród, jak lawa, z wierzchu zimna i twarda, sucha i plugawa, lecz wewnętrznego ognia sto lat nie wyziębi. Trwajmy na tę skorupę i stąpmy do głębi. To jest oczywiście swoistą diagnozą, bo przecież tą skorupą, twardą, zimną i suchą są ci arystokraci, którzy wydają się kompletnie niewzruszeni, ale wewnątrz, wśród tych młodych ludzi, cały czas płonie ogień patriotyzmu. W przeciwieństwie do Towarzystwa stolikowego młodzi patrioci opowiadają sobie historię Adolfa Cichowskiego, bardzo wesołego, dobrego człowieka którego uznano za zaginionego przez kilka lat. Przypadkiem rozpoznano go później wśród więźniów w belwederu. W więzieniu spędził tyle czasu na torturach, tyle czasu był gnębiony, że kiedy powrócono go do domu, był chory psychicznie i wycieńczony. Obawiał się w ogóle nawet najmniejszego dźwięku, z nikim nie rozmawiał. Kazano mu podpisać dokumenty, że jeżeli chce żyć, to oczywiście nie wolno mu się przyznawać do tego, czego doświadczył w więzieniu. Scena ósma to scena balu senatora, i tu mamy bardzo ciekawe postaci. W gabinecie senatora przebywają bowiem carscy urzędnicy. Zorowany na Ojczymie Ilusza Słowackiego, Augustie Beki, doktor, który słynął z donosicielstwa i zarabiania na tym. Pelikan, który wiernie służył Nowosnilcowowi, i kolejny urzędnik, bajkow. Myślą oni o tym, żeby wykryć oczywiście spisek. Rozmawiają o Janie Rollinsonie, który dostał 300 kijów. Na no, jest oczywiście zaskoczony, że młody człowiek wytrzymał te 300 kijów i nadal żyje. Może warto by otworzyć okno w jego celi. I tymczasem na tym balu, wśród tych oczywiście wspaniałych tańców i e, rozrywki, pojawia się pani Rollinson, błagając senatora o litość, e, o to, że, e, żeby uwolnił jej syna, ponieważ wie, że go katowano. Senator oczywiście udaje, że on niczym nie wie. Tymczasem, proszę państwa, mając już jakby świadka, bo kobieta mówi, że słyszała krzyki swego syna, senator postanawia umożliwić właśnie Rolinsonowi to samobójstwo. Zastanawia się jednak, kto doniósł matce o tym, że Rollinson żyje. Okazuje się, że jest to ksiądz Piotr, który natychmiast zostaje wezwany na przesłuchanie. pijaku stary, zbryzgany krwią, tylu niewiątek mówi pani Rollinson, wchodząc na salę, kiedy okazuje się, że jednak senator ją okłamał. To samobójstwo, które senator zaplanował dla Rollinsona, oczywiście się nie powiodło, bo chłopak wypadł z okna, ale przeżył. Ale przeżył. W tej scenie ksiądz Piotr przepowiada także przyszłość oprawcom, urzędnikom carskim, mówiąc o tym, że jeszcze tego dnia zginie ten, który go uderzył, który kazał go uderzyć. I faktycznie, proszę Państwa, niejako na znak, że jego słowa są prawdziwe, jeszcze tego samego wieczoru Piorun trafia w gabinet doktora, zabijając go na miejscu w trakcie liczenia srebrników, czyli pieniędzy, które otrzymał za donosicielstwo. W scenie dziewiątej z kolei wiemy, co stało się z innymi carskimi urzędnikami. W Noc Dziadów guślarz widzi podnoszące się z cmentarza z ziemi trupy doktora i bajkowa. Kobieta, która jednak jest obecna, podobnie jak w drugiej części Dziadów w czasie tego obrzędu, wyczekuje widma innego człowieka, wyczekuje widma swojego ukochanego. Nie ma jednak takiej możliwości. Przecież on żyje, tłumaczy guślarz. I nagle z zamieci wyłaniają się kibitki, czyli takie specjalne wozy zaprzążone w konie, a wśród nich, na jednym z nich, widać właśnie Konrada, który pędzi z piersią zbroczoną krwią, który ma gwiazdy na czole, który jest właśnie tym wybrańcem. I tutaj, proszę Państwa, drobna dygresja. Właściwie, bohater. Jest tą, e, tym ogniwem łączącym ze sobą wszystkie trzy części dziadów. Skąd takie przypuszczenie, że to jedna i ta sama osoba? Zwróćcie uwagę, że ci wszyscy bohaterowie to wybitni indywidualiści, wrażliwcy gotowi poświęcić się dla swojej idei. Samotnicy, którzy doświadczają bardzo skrajnych emocji, poszukują odpowiedzi na wszystkie dręczące ich pytania i nie są skłonni do żadnych kompromisów. A skoro już mowa o postaciach w trzeciej części Dziadów, to warto żebyście zauważyli, że wybitnie te postaci dzielą się jakby na dwie części. Tak jak widzimy w prologu czy też w scenie snu senatora, że po jednej stronie są szatani, po drugiej anioły, które toczą metafizyczną walkę o duszę bohaterów. Musimy zwrócić uwagę na to również, że mamy dwie strony tego konfliktu w postaci bohaterów całkiem żywych, z krwi i kości. Mamy bowiem portret polskich patriotów oraz portret, przepraszam, polskich, można powiedzieć, strajców, sprzedawczyków, którzy go za pieniądze, za profity, za korzyści są gotowi donosić oraz knuć i szykować kolejne spiski. Kogo będziemy zaliczać do tego bastionu polskich patriotów, którzy są torturowani, prześladowani, Upokarzani, przetrzymywani w nieludzkich warunkach. Pamiętacie scenę z więzienia, kiedy mówiono, że oskarżono ich i wsadzono do tych celi bez żadnego aktu oskarżenia? No to na przykład Rollinson, Cichowski, Tomasz Zan, Żegota, także postaci autentyczne. Jest to także ksiądz Piotr, którego modlitwa zbawia, Konrada, który pomaga pani Rollinson. To są ludzie, którzy wyrzekają się spokoju i osobistego szczęścia za cenę dobra ojczyzny. Bardzo często porównywani, bo to młodzi ludzie, do biblijnej rzezi niwniątek. Jacy z kolei są carscy urzędnicy, czyli zdrajcy, porównani oczywiście na tej samej, przy tej samej analogii do Heroda, który morduje polskich spiskowców. Nowosilcow to człowiek, który jest obłudny, gotowy na wszystko, byle tylko przypodobać się carowi. Doktor i pelikan, załóżnicy Nowoslicowa, bezwzględnie wykonują jego rozkazy, nawet nie zadają sobie pytania, czy to jest dobre, czy to jest moralnie słuszne. No i oczywiście przekraczają w swoim okrucieństwie bezwzględności wszelkie możliwe normy moralne. I tutaj, proszę Państwa, musimy sobie przypomnieć pojęcie sakralizacji. Co to jest? Dramat ma wymiar sakralny, uświęca. A co uświęca? Ukazuje męczeństwo Polaków skazanych na to męczeństwo przez morderczy aparat ucisku carskiej władzy, ale to jest ofiara niewinna i święta, tak jak ofiara Chrystusa na Krzyż. Warto również, proszę Państwa, żebyście pamiętali, jakie cechy posiada dramat romantyczny, co pozwoli wam odróżnić ten typ dramatu od każdego innego. Przede wszystkim dramat romantyczny jest dziełem niejednorodnym rodzajowo i gatunkowo. Zwróćcie uwagę, że macie tam elementy trzech rodzajów literackich: epiki, liryki i dramatu. Podział na sceny, na partie dialogowe czy też opisy widaskalia to jest oczywiście wybitnie cecha dramatu, ale już opowiadania, na przykład opowiadania Jana Sobolewskiego są należą do rodzaju jakim jest epika. A wielka improwizacja to wielki monolog liryczny, który oczywiście zaliczymy do liryki. Kolejną cechą dramatu romantycznego jest fragmentaryczność akcji. I faktycznie, gdybyśmy rozłożyli poszczególne sceny tego dramatu, okazałoby się, że można je e, interpretować oddzielnie, mogą one funkcjonować oddzielnie nie ma bowiem ciągu przyczynowo-skutkowego. W dramacie romantycznym pojawia się także wybitny bohater. Niesamowity geniusz, najczęściej poeta. No i mamy tutaj takiego bohatera w osobie Konrada. Dramat romantyczny to również sceny realistyczne, które przeplatane są scenami fantastycznymi. I rzeczywiście, moi drodzy, sceny z więzienia, czy też sceny z balu senatora, przeplatane są scenami takimi jak sceny widzeń, proroctw, czy chociażby scena snu senatora, w której widzimy, że Gromadzą się nad nim diabły po to, żeby wpływać na jego konkretne sny. Fantastyczną sceną jest również scena na cmentarzu, przypominająca nieco znany serial Walking Dead, prawda? kiedy to właśnie pojawiają się rozkładające się, chodzące i szukające jakiegoś wyzwolenia zwłoki zdrajców, które, e, które nie mogą zaznać wiecznego spokoju. No i oczywiście, proszę państwa, yy, warto zwrócić uwagę, że mamy brak jedności czasu, miejsca i akcji. Raz są to zaduszki, raz jest to yy, wigilia, raz więzienie, raz salon warszawski. Raz yy, mamy, proszę państwa, yy, Gustawa, który potem zamienia się w Konrada, więc tutaj nie jako yy, tej jedności, tych trzech klasycznych jedności, również w dramacie romantycznym brakuje. Mam nadzieję, że moja lekcja okazała się przydatna. Bardzo dziękuję i zapraszam na następne.